Nagrywane żelazkiem.
<laughs> No dobra, twoje żelazko, no mów. Już zaczęłam.
Dobra, to moje żelazko, to wiecie, kim ja jestem. O, a to ja z nożyczki wziąłem, a tu otwierany. Stavros osiemdziesiąt cztery, Geek P S trzy, co nie? Peter specjalnie dla ciebie, nie żeby cię wkurwić czy coś. <laughs> Ciekawe, czy tam paczka ci doszła. Ej, lecimy z koksem. Jak zapewne domyślacie się, jak to, jaki to dzisiaj dzień, dziewiątego września. dziewiątego września, czyli premiera y, Destiny. Zestaw mój zakupiony został dzięki żonie, no, która znalazła w Tesco magiczną ofertę.
No już myślałam, że nie powiesz, tak.
Powiem szczerze, byłem, jestem bardzo w szoku, że wysłali to i dostarczyli to w dzień premiery, bo na necie cały czas pokazuje, że y, jest gotowe do wysyłki, no nie? No ale nie wiem, jak jest gotowe do wysyłki, bo ja tutaj posiadam gierkę, co będziemy, będziemy pykać. Posiadam też o, słuchaweczki i jak widzicie, pięknie napisane na słuchaweczkach P S cztery, P S cztery Compatible High Definition Stereo Headphones do telefonów, tabletów i innych urządzeń.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Geoteka, tak, gierka. Żadnych kodów tu nie ma na szczęście, tutaj będziecie widzieć. Standard od jednego do dwunastu graczy, czterdzieści giga na dysku minimum. I można grać sobie z a pomocą P S Vita. Tak więc będzie ciekawie. I oczywiście Ultimate Destiny Experience only on PlayStation. Yy, Dodatkowa mapka, jakiś zestaw broni i innych osprzętów. Zobaczymy słuchaweczki. Powiem szczerze, dobrze się składa. Zobaczymy, jak, jak te słuchawki będą współpracować, chociaż bezprzewodowe są. Będzie tragedia. Dla mnie bezprzewodowa tragedia trochę będzie, ale zobaczymy. Eh. Teraz trzeba dobrze w dziurkę trafić, to z tym nie powinno być problemów, lata doświadczeń. No nie. Dwie córki moje. Chyba.
Nikt cię nie walnął nigdy?
Nie, moje, moje. Wyprę się.
Nie wyprzesz się.
Nie wyprę się, bo ta jedna to zołza jak ja. Czekaj, bo tu kurna nie chcę pudełka zniszczyć za bardzo. A, a, e, e, i bocian. Dobra. Więcej taśmy nie ma. Taśmy ja nie wiem, oni na taśmie to chyba siedzą, dobra. E, no jak lo, e, no Lox, Loxus, a patrzcie, jakie piękne.
<laughs>
Eee, cztery, tu nic nie ma.
To pokaż to opakowanie.
No co, no ładne opakowanie, no nie? Ej.
Co tu z boczku mamy?
E, bez gejostwa.
Nie chcę fokusa, nie chcę fokusa złapać. No dobra.
High Definition Audio. Z większością sprzętu współpracuje, składane, jak widać.
O, to było odwróć.
No to, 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 to mi nie dajesz poczytać. Yy, redukcja szumu. No nie. Powinno być gitara, ale bardzo mi się podoba, już mi się powiem podoba, bo widziałem, wy jeszcze nie, ale podoba mi się opakowanie, w jakim się znajdują.
Dobra.
No nie, Tesco się postarało, promocję zrobiło.
Mam nadzieję, że słuchawki będą dobre. Gioteka mam Bluetootha do trójki, tak więc jest ok. O ja jego. Jaki kosmos. Dobra, tu jest prawa. A teraz, teraz będzie polewka. Teraz będziecie mogli, już możecie się śmiać. Kosmita. No nie, Jezus Maria, jakie wyciszenie.
Hmm.
Tu mamy chyba mikrofon. Tak, bo to mikrofon. Tak, mikrofon z jednej strony musi być podłączony do pada, z drugiej strony podłączony do słuchaweczek. Więc słuchawki są bezprzewodowe, ale zobaczymy, czy... Czekajcie, zobaczymy. Tak, tu jest wejście, a teraz jedno i drugie wejście jest takie same. No, tak więc tak się wyglądają. Dobra, otwiera się. Otwiera się. Dobra, o! Czekaj, bo chyba źle założyłem. Źle założyłem. Damn it. Leżą... O, ja pierdyle. Yy, leżą nieźle.
To już dopiero co roz... No dobra.
Yy. O, czekaj, bo sobie muszę ustawić. O, leżą nieźle, wyciszenie mają dobre, bo jak słyszę, że sła słabo mnie słychać, jak gadam, tak więc jest dobrze. Później sobie podłączymy, stestujemy, tak więc no... Czekamy, Peter, na ciebie. Ha, ha, ha. To byłem ja, dzięki. Narazka.